Drodzy przyjaciele Pallotyńskiego Sekretariatu do Spraw Misji w Ząbkach, wyjątkowo tegoroczne święta Bożego Narodzenia są smutne. Przeżywamy je w cieniu pandemii. Wielu z nas zostało dotkniętych chorobą, cierpieniem czy też śmiercią bliskich nam osób. Zło również panoszyło się na ulicach, atakując świętość, zawładnęło serca wielu zagubionych ludzi. I do takiej stajni człowieczej wstępuje Bóg. Rodzi się dziecina, Jezus niosący nadzieję udręczonemu światu i każdemu z nas. Pozwólmy Bogu narodzić się w każdym z nas. Przyjmijmy Go z wiarą, nadzieją i miłością. Niech te cnoty napełniają nasze serca, ponieważ właśnie teraz Bóg się rodzi, moc truchleje. Pragnę wspomnieć w tym miejscu świętej pamięci Grzegorza Młodawskiego, długoletniego sekretarza do spraw misji, który odszedł do wieczności dwudziestego drugiego listopada tego roku. Tak pisze o zmarłym księdzu Grzegorzu nasz przełożony prowincjalny ksiądz Zenon Hanas. Ksiądz Grzegorz był człowiekiem misji, ponieważ cały swój czas i życiową energię, zdolności organizacyjne i wrażliwy szacunek dla każdego spotkanego człowieka, wiele godzin modlitw, a w ostatnich tygodniach wiele cierpienia spowodowanego chorobą, to wszystko świadomie, dobrowolnie i z pasją ofiarował za misję. Wyrażamy mu wszyscy za to wdzięczność i naszą pamięć w modlitwie, a jednocześnie pragniemy dziękować za życzliwą współpracę ze świętej pamięci Grzegorzem. Życzę błogosławionych świąt Bożego Narodzenia, opromienionych blaskiem Gwiazdy Betlejemskiej i niosących światło, radość oraz wzajemną miłość. Pragniemy prosić Bożą Dziecinę, aby z tego żłóbka betlejemskiego błogosławiła nam oraz tym dziełom, które i dalej będziemy kontynuować, po to, aby ta Boża Dziecina rodziła się w sercach tych, którzy być może jeszcze nie poznali Chrystusa, tych, którzy potrzebują naszej pomocy, tej duchowej, modlitewnej, ale potrzebują również naszej pomocy materialnej.
Niech Bóg wynagrodzi nam wszystkim tą naszą troskę, to nasze wsparcie dla wszystkich dzieł podejmowanych przez Pallotyński Sekretariat Misyjny w Ząbkach. Niech Bóg rodzi się w naszych rodzinach, wspólnotach, na każdym krańcu świata. Tego życzymy i o to się modlimy. Wesołych i pięknych, pełnych miłości rodzinnych świąt życzymy Wam. Szczęść Boże.